Było chłodne, mglisto poranne wtorkowe przedpołudnie, kiedy ją pierwszy raz zobaczyłem. Stała pod daszkiem stacji benzynowej niedaleko mojego biura, przycupnięta przy automacie z napojami. Jej ubrania były brudne, zniszczone, wyglądały, jakby nie były zdejmowane od tygodni. Ręce miała schowane w za dużych rękawach bluzy, a długie, potargane włosy przykrywały pół twarzy. Drżała. Z zimna. Ze strachu. Z głodu. Nie wiedziałem. Ale coś mnie zatrzymało. Nie tylko jej wygląd. Coś więcej. Jakby znała mój ból. Jakby patrzyła na mnie przez mgłę i widziała więcej, niż powinna. Zatrzymałem samochód i przez chwilę po prostu siedziałem. Miałem tego dnia ważne spotkanie, rozmowy z klientami, tysiąc obowiązków. Ale nie mogłem ruszyć. Wysiadłem. Podszedłem powoli, nie chcąc jej przestraszyć. Hej, wszystko w porządku? Zapytałem cicho. Nie odpowiedziała. Opuściła wzrok. Zobaczyłem, że jej dłonie były sine. Paznokcie brudne, skóra popękana. W kieszeni miałem czekoladowy batonik, który wziąłem rano z domu. Masz, powiedziałem, podając go. Ciepły, słodki. Na początek. Spojrzała na mnie ukradkiem. Wzięła ostrożnie, jakby nie ufała, że to naprawdę dla niej. Ugryzła. Powoli. A potem zaszkliły jej się oczy. Masz gdzie spać? Zapytałem. Potrząsnęła głową. Kiedy ostatnio jadłaś porządny posiłek? Milczenie. Wziąłem głęboki oddech. Nie jestem z policji. Nie chcę cię skrzywdzić.
Mam biuro za rogiem.
Ciepłe, bezpieczne miejsce. Mogę dać ci herbatę, jedzenie. Niczego nie oczekuję w zamian. Chcę tylko, żebyś się ogrzała. Spojrzała na mnie z nieufnością. Ale po chwili wstała. Nie powiedziała ani słowa. Ale poszła za mną. Zamknąłem drzwi biura. Poprosiłem moją asystentkę, żeby na godzinę odwołała wszystkie spotkania. Usiadła cicho w kącie na sofę. Nie patrzyła na mnie. Podałem jej koc, herbatę i talerz zupy, który podgrzałem w mikrofalówce. Jadła powoli, z ostrożnością, jakby każdy kęs mógł być jej ostatnim. W pewnym momencie zapytałem. Jak masz na imię? Zamilkła. Minęła długa chwila, zanim wyszeptała.
Emily.
Imię zabrzmiało znajomo. Ale nie powiedziałem nic. Emily, masz rodzinę? Zadrżała. Jakby ten temat był zbyt bolesny.
Nie odpowiedziała. Zadzwonił telefon. To był mój wspólnik, Chris. Spytał, czy wszystko w porządku, bo nie pojawiłem się na spotkaniu z klientem. Musiałem zająć się czymś pilnym, odpowiedziałem krótko. Emily obserwowała mnie zza kubka z herbatą. W jej oczach nie było nienawiści. Była smutna ciekawość. Jakby wiedziała, że i tak wszystko się zaraz skończy. Jeśli chcesz, powiedziałem, siadając naprzeciwko, możesz się wykąpać.
W łazience mam ręczniki, z ubrania.
Spokojnie, nikogo tu nie będzie. Zamknę biuro. Masz moją obietnicę. Zaskoczyło mnie, jak szybko kiwnęła głową. Jakby czekała na pozwolenie, żeby na chwilę być człowiekiem. Kiedy wyszła z łazienki pół godziny później, wyglądała inaczej. Wciąż wychudzona. Wciąż cicha. Ale w oczach pojawił się błysk. Podałem jej gorące kakao. Usiadła na nowo. Zwinęła się w koc. I wtedy spojrzała mi prosto w oczy. Muszę ci coś powiedzieć, wyszeptała. Skinąłem głową. Tylko proszę, nie przerywaj mi. Oddychała ciężko. Jakby przygotowywała się na coś wielkiego. Nazywam się Emily Sanders. I szukałam cię od czterech lat. Serce mi stanęło.
C Z ko? Ti ni nie poznajesz, ale ja siebie tak.
Wstała powoli. Sięgnęła do plecaka, wyciągnęła zdjęcie. Stare, wyblakłe. Kobieta i niemowlę. A obok ja. Dwadzieścia lat młodszy. To moja mama.
A ja w jej ramionek.
Jesteś moim ojcem. Nie pamiętam, ile minut trwała cisza. Może sekundy. Może wieczność. Wbiło mnie w fotel. W tamtej chwili, w cichym biurze, świat się zatrzymał. Nie znałem jej. Ale jednocześnie znałem. Była tak podobna do Sara. Mojej byłej. Dziewczyny z czasów studiów. Zniknęła nagle. Bez pożegnania. Bez słowa. Złamała mi wtedy serce. Nigdy nie powiedziała, że była w ciąży. Patrzyłem na Emily. Zobaczyłem w niej echo tamtej dziewczyny. I coś jeszcze. Łzy napłynęły mi do oczu. Emily, ja nie wiedziałem. Przysięgam, nie miałem pojęcia. Kiwnęła głową. Wiem. Mama powiedziała mi na łożu śmierci. Przez lata mnie chroniła. Ale potem kazała mi cię znaleźć. Tamtego dnia nie wróciłem już do pracy. Zamknąłem biuro. Pojechaliśmy razem do mojej kawalerki. Rozmawialiśmy do nocy. O wszystkim. O niej. O jej mamie. O życiu na ulicy. O nadziei. A ja patrzyłem na tę młodą kobietę i wiedziałem jedno.
Moje życie właśnie się zaczęło od nowa. Było już po północy, kiedy Emily zasnęła na sofie, owinięta kocem, z kubkiem po kakao wciąż stojącym na stoliku. Ja siedziałem w fotelu naprzeciwko, wpatrzony w nią, jakbym próbował nadrobić dwadzieścia lat, których nigdy razem nie mieliśmy. W głowie miałem burzę. Pytania. Wspomnienia. Żal. I dziwną, niespodziewaną radość. Nie wiedziałem, czy śnię. Czy to możliwe, że ta młoda kobieta, która jeszcze rano siedziała pod ścianą stacji benzynowej, była moją córką? Nie spałem tej nocy. Przewracałem się z boku na bok, roztrzęsiony. Rano, zanim wstała, wyszedłem na chwilę do sklepu. Kupiłem jajka, chleb, masło, trochę świeżych owoców. Nie wiedziałem, co lubi jeść. Nie znałem jej gustów. Nie wiedziałem nic. Ale chciałem, żeby poczuła się zauważona. Kiedy wróciłem, siedziała już przy oknie. Patrzyła na ulicę z pustym wzrokiem, który rozpoznałem, wzrok człowieka, który nigdy nie czuł się bezpiecznie. Dzień dobry, powiedziałem z uśmiechem. Mam dla ciebie coś ciepłego. Spojrzała na mnie niepewnie. A potem uśmiechnęła się. I w tym uśmiechu zobaczyłem Sara. Ten sam wyraz, to samo lekkie przechylenie głowy. Serce mi zmiękło. Podczas śniadania rozmawialiśmy. Na początku ostrożnie, jakbyśmy testowali grunt. Pytałem o drobiazgi. Gdzie mieszkała? Czy chodziła do szkoły? Jak trafiła na ulicę? Odpowiadała krótko, nie zawsze wprost. Ale każdy szczegół budował obraz życia pełnego pustki, bólu i samotności. Po śmierci matki trafiła do rodziny zastępczej. Uciekła po kilku miesiącach, nie chciała mówić dlaczego. Potem był schroniskowy pokój, praca w barze, ktoś, kto ją skrzywdził, ucieczka. I w końcu bezdomność. Miałem łzy w oczach. Nie z litości. Z wściekłości na siebie. Na świat. Na los, który rozdzielił mnie z córką, zanim jeszcze zdążyłem ją poznać. Po śniadaniu zapytałem. Chciałabyś zostać tutaj na dłużej? Zamilkła. Nie chcę przeszkadzać. Nie przeszkadzasz. Emily, jesteś moją córką. Masz tu dom. Zawsze. Spojrzała na mnie. W oczach miała to, czego nie widziałem wcześniej, cień nadziei. Nigdy nie miałam swojego pokoju, wyszeptała. To zaczniemy od pokoju. I tak właśnie się zaczęło. W ciągu kilku dni kupiłem nową sofę, zasłony, ramki na zdjęcia. Zamówiłem biurko, lampkę, mały regał na książki.
Nie znałem jej stylu, ale poprosiłem, żeby mi pokazała rzeczy, które lubi. Chciałem, żeby mogła poczuć, że ma wpływ. Że może wybierać. Że jej zdanie się liczy. Z dnia na dzień Emily otwierała się coraz bardziej. Zaczęła pomagać mi w kuchni. Słuchała muzyki, starych płyt mojej młodości, które dziwnie jej się podobały. Spacerowaliśmy wieczorami. Opowiadała mi o świecie, który znała z ulicy, o ludziach, którzy pomagali, i tych, którzy ranili. Słuchałem. Nie oceniałem. Bo wiedziałem, że każde słowo było darem, którego nie wolno zmarnować. Ale w cieniu tej nagłej bliskości czaił się lęk. Pewnego wieczoru, kiedy siedzieliśmy razem przy kolacji, Emily zapytała: Dlaczego mama cię zostawiła? To pytanie rozdarło mnie na pół. Nie wiem, odpowiedziałem szczerze. Myślałem, że wszystko jest dobrze. Kochaliśmy się. Mieliśmy plany. A potem, pewnego dnia po prostu zniknęła. Bez słowa.
Bez listu. Emily milczała.
Przez lata myślałem, że coś zrobiłem. Że ją zawiodłem. Ale nigdy nie przyszło mi do głowy, że miała ciebie. Wtedy po raz pierwszy zobaczyłem, jak płacze. Cicho. Bez dźwięku. Łzy spływały jej po policzkach, a ręce zacisnęła w pięści. Wstałem, podszedłem i objąłem ją. I wtedy powiedziała. Mama powiedziała, że chciała mnie chronić. Że bała się, że nie dasz rady. Że cię straciła. Że nie była gotowa. Ale przed śmiercią powiedziała mi, że żałuje. I że muszę cię odnaleźć. Płakaliśmy razem. I wtedy zrozumiałem. To nie był przypadek. To było przeznaczenie. Emily została u mnie. Zaczęła chodzić na terapię, sama to zaproponowała. Zapisała się na kursy online. Pomagała mi w biurze. Ludzie pytali, kim jest. Mówiłem, to moja córka. Na początku patrzyli ze zdziwieniem.
Potem z podziwem.
Bo Emily promieniała. Z brudnej, drżącej dziewczyny stała się światłem w moim życiu. A ja każdego dnia dziękowałem losowi, że się nie odwróciłem. Że dałem jej batonika. Że zaprosiłem do środka. Że usłyszałem jej milczenie. Minęły trzy miesiące, odkąd Emily zamieszkała ze mną. Z każdym dniem stawała się coraz bardziej sobą.
Nie tym, kim zmusiło ją być życie na ulicy, ale tym, kim mogła się stać, gdy dostała przestrzeń, ciepło i spokój. Jej oczy już nie były czujne jak u dzikiego zwierzęcia. Jej ruchy przestały być nerwowe. Uśmiechała się częściej. Śmiała się, czasem głośno, czasem nieśmiało, ale śmiała się. I ten śmiech był dla mnie jak muzyka, której nigdy wcześniej nie słyszałem. Pewnego ranka przygotowywała kawę, kiedy powiedziała. Myślałam, że już nigdy nikomu nie zaufam. Zatrzymałem się w miejscu. A teraz? Spojrzała na mnie i powiedziała cicho. Teraz się tego uczę. To było jedno z najpiękniejszych zdań, jakie usłyszałem w życiu. Zbliżały się moje urodziny. Nie obchodziłem ich nigdy hucznie, ale Emily postanowiła mnie zaskoczyć. Wróciłem do domu i zastałem ją w fartuchu, z mąką na policzku, rozstawioną stolnicą i piekącym się ciastem w piekarniku. Co ty? Mówiłeś, że twoja mama piekła ci zawsze ciasto czekoladowe. Próbuję odtworzyć przepis. Ale bez obietnic. Uśmiechnąłem się szeroko. Nie dlatego, że kochałem to ciasto, ale dlatego, że ona słuchała. Słuchała mnie tak, jak ja słuchałem jej. Usiedliśmy później na balkonie, przy dwóch kawałkach ciasta, które, choć lekko przypalone, smakowało jak powrót do dzieciństwa. I wtedy zapytała mnie, jak wyglądało twoje życie, zanim mnie poznałeś? Zamyśliłem się, bo odpowiedź była trudna. Samotne, powiedziałem szczerze. Miałem pracę, sukcesy, pieniądze. Ale nie miałem nikogo, kto czekałby na mnie w domu. Wszystko było ciche. Pustka miała echo. Zamilkła na chwilę. A teraz? Spojrzałem na nią. Teraz dom ma głos. Twój głos. Łzy pojawiły się w jej oczach. Ale tym razem były to łzy wdzięczności. Emily zaczęła angażować się w lokalne działania. Zgłosiła się jako wolontariuszka do organizacji pomagającej młodzieży ulicznej. Prowadziła warsztaty, opowiadała swoją historię. Na początku z drżeniem głosu, potem z siłą. Zaczęła być kimś więcej niż tylko z moją córką. Zaczęła być inspiracją. Ludzie mówili, Emily to dowód, że warto walczyć. Emily daje nadzieję. Emily pokazuje, że każdy zasługuje na drugą szansę.
A ja stałem z boku i patrzyłem. Czasem jako ojciec. Czasem jako uczeń. Bo Emily nauczyła mnie więcej o miłości, przebaczeniu i sile niż ktokolwiek inny w moim życiu. Pewnego dnia, kiedy wróciliśmy razem z wydarzenia charytatywnego, zapytała. Myślisz, że mama by mnie teraz poznała? Zawahałem się. Myślę, że byłaby z ciebie dumna. A ty? Uśmiechnąłem się. Ja jestem dumny każdego dnia. Przytuliła się do mnie. Nie jak ktoś, kto się waha, ale jak córka, która znalazła swoje miejsce. Zaczęliśmy planować wspólny wyjazd, pierwszy w naszym życiu. Chciała zobaczyć ocean. Nigdy nie widziała morza, nie czuła piasku pod stopami. Pojedziemy, obiecałem. I weźmiemy aparat. Zrobimy milion zdjęć. Jedno wystarczy, odpowiedziała. Byle było z tobą. Tego wieczoru usnąłem z uśmiechem na twarzy, pierwszy raz od bardzo dawna. Ale życie nie jest tylko czułością. Bywa też okrutne. Kilka dni później Emily wróciła z warsztatów blada, roztrzęsiona. Spotkałam go, powiedziała. Kogo? Tego mężczyznę, który skrzywdził mnie, kiedy byłam nastolatką. Zamarłem. Co się stało? Uciekłam. Ale on mnie poznał. W oczach Emily znów pojawił się ten sam strach, który widziałem, gdy pierwszy raz się spotkaliśmy. Już nie jesteś sama, powiedziałem stanowczo. Tym razem nikt cię nie skrzywdzi. Zadzwoniliśmy na policję. Złożyła zeznania. Zrobiła to ze spokojem, siłą i godnością. Nie chcę zemsty, powiedziała. Chcę tylko, żeby nigdy więcej nie zrobił tego nikomu innemu. I wtedy zrozumiałem, że moja córka nie tylko przetrwała. Ona się odrodziła. Po wszystkim siedzieliśmy razem w milczeniu. Nie musieliśmy mówić, bo w ciszy było wszystko. Zaufanie, miłość, rodzina. I tak, po raz pierwszy, naprawdę poczułem, że nie jestem już sam. W dniu, w którym Emily miała złożyć oficjalne zeznania przed prokuratorem, obudziła się o świcie. Siedziała w kuchni z kubkiem herbaty, patrząc w okno, jakby chciała zapamiętać każdy szczegół zwykłego poranka, zanim zrobi coś niezwykłego. Była cicha, ale nie zlękniona. Raczej skupiona. Silna. Zdecydowana. Usiadłem obok niej. Nie zadawałem pytań. Znałem już ją na tyle, by wiedzieć, że potrzebuje tylko obecności. Nie słów. Po chwili powiedziała. Nikt nigdy wcześniej nie uwierzył w moje słowa. Ani nauczyciele. Ani opiekunowie. Nawet kobieta w schronisku. Ale ty uwierzyłeś. I dzięki temu dziś mogę tam pójść. Wziąłem jej dłoń. Zawsze będę wierzył w twoje słowa.
Bo jesteś najodważniejszą osobą, jaką znam. Uśmiechnęła się. A potem powiedziała coś, czego nigdy nie zapomnę. Nie jestem już tą dziewczyną z ulicy. Jestem twoją córką. I chcę żyć jak ktoś, kto na to zasługuje. Zeznania były trudne. Szczegółowe. Emocjonalne. Ale Emily przeszła przez nie z godnością. Mówiła spokojnie, pewnie. Prokurator był pod wrażeniem. Nieczęsto widzi się tak dojrzałe osoby w tak młodym wieku, powiedział mi później. Kiedy wracaliśmy do domu, Emily nie mówiła wiele. Włączyłem cicho jej ulubioną playlistę. A ona zamknęła oczy i pozwoliła łzom płynąć, nie ze strachu. Z ulgi. Wiedziałem, że dziś zamknęła za sobą pewne drzwi na zawsze. Kilka tygodni później nadeszła wiadomość, sprawa trafiła do sądu. Emily zostanie głównym świadkiem. Powiedziała tylko: jestem gotowa. Wiedziałem, że to będzie trudne. Ale też wiedziałem, nic jej nie złamie. Bo zbudowała siebie od nowa. W tym samym czasie życie powoli wracało do normalności. Emily wróciła do pracy wolontariackiej. Dostała propozycję, by poprowadzić cykl warsztatów dla młodzieży zagrożonej bezdomnością. Zgodziła się, pod jednym warunkiem, że będzie mogła mówić szczerze. Bez upiększeń. Bez retuszu. Pierwsze spotkanie odbyło się w małej sali w centrum młodzieżowym. Byłem tam, siedziałem z tyłu. Emily stanęła przed grupą dwudziestu młodych ludzi, zmęczonych, zamkniętych, nieufnych. Zaczęła spokojnie. Nie przyszłam tu jako nauczycielka. Przyszłam jako ktoś, kto wie, co znaczy spać w ciemności i nie wiedzieć, czy jutro nadejdzie. I wtedy opowiedziała im wszystko. Bez litości dla siebie. Bez dramatyzowania. Po prostu prawda. Pod koniec spotkania kilka osób podeszło, żeby ją przytulić. Ktoś zapytał, jak się podniosłaś? A ona odpowiedziała, bo ktoś mnie zobaczył i nie odwrócił wzroku. Tamtego wieczoru wróciliśmy do domu późno. Emily była zmęczona, ale szczęśliwa. Dziś po raz pierwszy poczułam, że mogę coś zmienić, powiedziała. Już zmieniasz, odpowiedziałem. Uśmiechnęła się. I wtedy, bez uprzedzenia, zapytała. A ty? Zmieniłem twoje życie. Patrzyłem na nią chwilę. Po czym powiedziałem. Nie zmieniłaś. Ocaliłaś je. Kilka dni później świętowaliśmy jej urodziny. Pierwsze od lat, których nie spędzała samotnie. Zrobiliśmy skromne przyjęcie. Zaprosiliśmy kilku znajomych z centrum, pracowników z mojego biura, terapeutkę Emily. Było prosto.
Domowo.
I w pewnym momencie ktoś zapytał. Emily, czego sobie życzysz? Spojrzała na mnie.
A potem odpowiedziała, żeby każda osoba, która czuje się niewidzialna, spotkała swojego tatę. Takiego, który zobaczy jej serce. Poczułem, jak dławi mnie wzruszenie. Wstałem i bez słowa objąłem ją.
Wszyscy klaskali.
Ale ja słyszałem tylko bicie jej serca. I swoje. Emily zaczęła pisać. Później krótkie eseje. Potem książkę. Opowiadała o drodze, od ulicy, przez ból, do odbudowy siebie. Wydawca zainteresował się jej historią. Powiedział, to nie jest tylko opowieść. To głos pokolenia, które zbyt długo milczało. Emily nie pisała, żeby być sławna. Pisała, żeby dawać nadzieję. Bo jak sama mówiła, jeśli choć jedna osoba przeczyta i pomyśli, to o mnie, to znaczy, że warto było przeżyć każdy koszmar. W wieczór przed rozprawą sądową siedzieliśmy razem w salonie. Emily była spokojna. Ale ja nie potrafiłem ukryć emocji. Boję się, przyznałem. Spojrzała na mnie łagodnie. Ja też. Ale nie jesteśmy już sami. I wtedy poczułem, jak przeszłość zamyka się za nami. A przyszłość stoi otworem. Dzień rozprawy sądowej nadszedł szybciej, niż się spodziewaliśmy. Emily obudziła się wcześnie. Zjadła lekkie śniadanie w milczeniu. Ubrała się elegancko, ale skromnie. W oczach miała coś nowego, nie tylko odwagę, ale godność. Pojechaliśmy razem do sądu. Całą drogę trzymałem jej dłoń, a ona ani razu nie drgnęła. Nie było w niej tej dziewczyny z przeszłości. Była kobietą, która przeszła przez piekło i postanowiła mówić głośno, by już nikt nie musiał iść tą samą drogą. Sala rozpraw była pełna. Po jednej stronie siedział oskarżony, ten, który zniszczył jej dzieciństwo. Po drugiej, my. Emily, ja i dwójka adwokatów. Gdy wywołano jej imię, wstała bez wahania. Szła przez salę powoli, ale pewnie. Każdy jej krok brzmiał jak oświadczenie. Jestem tutaj. Nie boję się. Kiedy zaczęła mówić, cała sala zamilkła. Opowiadała o tym, jak wyglądało jej życie, o nocy, która zmieniła wszystko, o samotności, o ucieczce, o latach spędzonych na ulicy. Ale mówiła też o mnie. O spotkaniu przy stacji benzynowej.
O kubku kakao.
O tym, jak jeden człowiek zdecydował się nie odwracać wzroku.
Gdyby nie on, powiedziała patrząc na mnie, pewnie już by mnie tu nie było. Ale dziś stoję tu, nie jako ofiara, tylko jako głos tych, którzy nadal boją się mówić. W oczach sędzi, przysięgłych i nawet reporterów pojawiły się łzy. To nie była tylko relacja. To było świadectwo. Po rozprawie wyszliśmy na zewnątrz. Emily przytuliła mnie mocno, mocniej niż kiedykolwiek wcześniej. Niezależnie od wyroku, zrobiłam to. I nigdy już nie wrócę do tamtego mroku. Jesteś najdzielniejszą osobą, jaką znam, powiedziałem. A ty jesteś ojcem, o którym kiedyś mogłam tylko marzyć. Dwa miesiące później zapadł wyrok. Sprawiedliwy. Mocny. Oskarżony został skazany na wiele lat więzienia. Emily nie przyszła na ogłoszenie. Nie chciała już do tego wracać. Dla mnie sprawa zakończyła się tamtego dnia, gdy opowiedziałam swoją historię, powiedziała. Reszta to tylko formalność. I wtedy zrozumiałem. Ona naprawdę odzyskała siebie. Rok później siedzieliśmy razem na plaży. Spełniłem obietnicę, pojechaliśmy nad ocean. Był zachód słońca. Piasek był jeszcze ciepły, fale uderzały delikatnie o brzeg. Emily robiła zdjęcia aparatem, który kupiła z pierwszego honorarium za opublikowany artykuł. Jej teksty były już czytane w całym kraju. Zapraszano ją na konferencje, debaty, programy telewizyjne. Ale najchętniej wracała tam, gdzie wszystko się zaczęło, do młodzieżowego centrum. Chcę być tą osobą, którą ja kiedyś potrzebowałam, mówiła. I była. Na plaży usiedliśmy obok siebie. Zrobiła zdjęcie. Spojrzała na nie i podała mi aparat. To to jedno, które miało wystarczyć? Zapytałem. Uśmiechnęła się. Wystarczy. Bo jestem tu z tobą. A to wszystko, czego mi trzeba. Objąłem ją ramieniem. I wtedy pomyślałem. Gdybym tamtego dnia po prostu odjechał. Gdybym nie zatrzymał się przy tej stacji. Nigdy bym nie wiedział, że moje życie miało jeszcze jeden, najważniejszy rozdział do napisania. Emily odłożyła aparat, położyła głowę na moim ramieniu. Dziękuję, tato, wyszeptała. Za wszystko. Nie, odpowiedziałem. To ja ci dziękuję, córeczko. Za to, że mnie odnalazłaś, nawet kiedy ja nie miałem pojęcia, że cię szukam. I tak, siedząc nad oceanem, wśród odgłosów fal i śmiechu ludzi w oddali, zrozumiałem coś najważniejszego. Czasem to, co wydaje się końcem, jest tak naprawdę najpiękniejszym początkiem.